Cześć, z tej strony Marcin. Dzisiaj Wam pokażę konsolkę Powkiddy V90. Miałem to nagrać dużo wcześniej, ponieważ konsolkę już mam z ponad 3 tygodnie. Jednak statyw, który przyszedł mi do telefonu, <laughs> był taki, że zwyczajnie wylądował w koszu i zastanawiałem się, jak zbytnio to nagrać, więc będę po prostu nagrywał to z ręki. Mam nadzieję, że jakoś to wyjdzie. Także jak widzicie, tutaj już trochę to pudełko jest, znaczy ta folia jest już trochę zużyta, ponieważ, no jak mówiłem, już mam 3 tygodnie tą konsolkę, także po prostu używałem jej, nie leżała sobie na półce. To nie będzie jakaś taka zbytnio recenzja, w której będę wszystko opowiadał, wszystkie podzespoły, jakie są w tej konsoli, bo nie o to mi chodzi. Bardziej chodzi mi o to, żeby opowiedzieć Wam moje wrażenia, jak z takiej formy użytkownika, jak to widzę po prostu, jak to działa, jak to się sprawuje, ile bateria trzyma i takie coś. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Tutaj mamy kabel USB typu C. Tutaj mamy krótką instrukcję obsługi. Nawet tego nie oglądałem wcześniej, ponieważ mam telefon z taką właśnie, z takim złączem, więc nie używałem tego, nie potrzebowałem wyciągać, ale na potrzeby właśnie tego filmu wyciągnę. Teraz zrobię chwilę przerwę, wyciągnę właśnie to z folii, bo tak to właśnie wygląda, że jedną ręką nie zawsze tak dobrze to da się zrobić. Wracam po przerwie. I sama konsola prezentuje się właśnie tak. Jak zobaczycie, tutaj mamy logo Powkiddy. Z tego, co możecie zaobserwować z pewnością na AliExpress, na ogół występują tam modele z napisem 64 bit. Podejrzewam, że ta wersja jest dosyć starsza, jednak moim zdaniem jest naprawdę spoko. Na górze widzimy tu przyciski odpowiednio L1, L2, R2, R1. Z boku mamy czytnik kart microSD, włącznik, wyłącznik. Na dole jest wspomniane złącze micro USB typu C oraz wejście słuchawkowe. Z lewej strony mamy pokrętło głośności i pod spodem jest właśnie wejście na baterię. Dobrze. Za chwilę właśnie otworzę to urządzenie i zobaczymy, co dalej w środku się kryje. W środku możemy zobaczyć, że znajduje się krzyżak. Jest dosyć płytki, jednak responsywny i całkiem przyjemny w dotyku i w ogóle dobrze się na nim gra. Mamy przyciski Select, Start, powrót do menu. Dodatkowo jest B, A, X, Y. Przyciski są dosyć małe, ale klik jest całkiem w nich w porządku.
Są całkiem przyjemne w dotyku. Na dole tutaj mamy jeszcze dwa głośniki stereo. Dźwięk jest dosyć, że tak powiem, nie harczący, jednak po prostu jest taki dosyć, na pewno nie ma tonów niskich żadnych, po prostu jest taki dosyć wysokie tony są i średnie. Tutaj mamy ekran, jest to ekran typu IPS, na górze jeszcze znajduje się, jak widzicie, folia, która jest zamontowana fabrycznie, tutaj jeszcze jest bąbel, tu mamy zaślepki na śrubki do ekranu. I tak to ogólnie wygląda. Za chwilkę właśnie włączę konsolę. Teraz przejdziemy do uruchomienia konsolki. Dobra, odpalmy to. Widzicie właśnie oryginalny soft dołączony z kartą na karcie pamięci od producenta. Dołączona karta, jaką ja miałem, to już przypomnę jeszcze, jak nie mówiłem, albo jak mówiłem, 32 GB. To tak wygląda właśnie menu w tym urządzeniu. Mamy tutaj jakiś taki przybornik. Pierdoły są takie w sumie, których chyba na ogół nikt nie używa. Jakiś niby odtwarzacz muzyki, odtwarzacz filmów. No nic specjalnego. Tutaj mamy gry dołączone właśnie. Z ciekawszych to Quake 2, Wolf 3D, Quake 1. Dodam, że na innym sofcie, który mam jeszcze, znajdującym się na tej karcie pamięci, znajduje się dużo więcej gier fajniejszych, dodam również. I emulatory również działają na nim lepiej. Tutaj mamy kilka emulatorów, z których właśnie mogę powiedzieć, tu mamy emulator Game Boy, Game Boy Colora, Game Boy Advance'a, Famicona i Super Famicona. I tak, te pierwsze cztery, które wspomniałem, działają idealnie na tej konsoli. Jeżeli chcecie po prostu sobie pograć w takie gry właśnie, jak tutaj widzicie, znaczy na te platformy, które tu widzicie, to konsolę warto zakupić. Tutaj Super Famicom już działa dosyć gorzej, powiedzmy 60% gier, które możemy zagrać, to nie są powiedzmy wyświetlane w 60 klatkach. Tutaj nie powiem, jaka to jest konsola, bo zbytnio nie wiem. Tu mamy Sega Mega Drive'a. Gry na tej konsoli działają również bardzo dobrze. Tu mamy Wonder Swana. Chwilę pograłem, jednak tam mamy gry głównie w języku jakimś chińskim czy japońskim. No ogólnie w krzaczkach, także po prostu gry może działają płynnie, ale po prostu nie ma nic ciekawego z tych dołączonych, co są tutaj. Neo Geo Pocket, cóż, gry w większości przypadków wchodzą wolno, ale działają. Tu mamy gry na PlayStation. Na tym sofcie nie polecam, jest praktycznie niegrywalne.
Mamy z 11, może 15 FPS-ów. Na tym sofcie, który pokazywałem, znaczy na tej karcie pamięci co mam, to mam ten drugi soft. Tam powiedzmy dostajemy 10 FPS-ów gdzieś więcej, czyli gdzieś gry wyciągamy po 20 parę FPS-ów, także też nie jest idealnie. No ale już jest większa szansa, żeby coś w ogóle włączyć, zobaczyć. Tutaj mamy automaty. Do tego właśnie tego właśnie automatu nawet nie mamy żadnych gier dołączonych na karcie. I tak to wygląda mniej więcej. Konsolę włączamy po przejściu. Chwilkę. Musimy konsolę, żeby włączyć, musimy przejść tutaj do ostatniej właśnie zakładki tutaj i dojść do power i potwierdzamy, konsola się włącza. Tyle w kwestii właśnie oprogramowania. Jeżeli będziecie chcieli zobaczyć gry, czy powiedzmy ten drugi soft, dajcie znać. Ja Wam opowiem jeszcze tylko, jak działa bateria, na jak długo możemy sobie pozwolić grać. No, jeszcze przed tym dodam, że konsola jest bardzo lekka. Plastiki w niej, jakie są dosyć dobre. Materiał jest, plastik jest matowy. Nie rysuje się aż tak tragicznie. Wiadomo, w porównaniu do PSP to jest zupełnie inna bajka. Ale jest naprawdę w tej cenie w konsolę, którą możecie zakupić powiedzmy za 120 zł na AliExpress, w jakiejś promocji nawet za 90 zł, a powiedzmy u producenta tej konsoli możecie sobie ją zakupić za 150 zł. Według mnie jest całkiem dobrym zakupem, jeżeli chcecie właśnie pograć w te wspomniane gry, właściwie emulatory, bo działają bardzo dobrze. Co do baterii. Bateria trzyma gdzieś mniej więcej, zależy od stopnia natężenia światła, bo można tu regulować je. Powiedzmy tak, nie wiem, no, na niskim oświetleniu bateria trzyma tak gdzieś do 5 godzin, 5 godzin i parę minut nawet mi się zdarzyło, jak była w pełni naładowana. Na oświetleniu, jakie jest standardowo, czyli gdzieś tutaj jest chyba na 90%, to w większości przypadków nawet nie gram, ale gdzieś tak starczy na około 4 godziny. I nie jest to aż taki zły właśnie wynik, zwłaszcza że tak jak wspominałem, konsola jest bardzo lekka, granie na niej nie męczy ani rąk, ani nic. Ekran jest 3-calowy IPS, ma bardzo fajne kąty, o którym może bardzo możliwe, że jeszcze więcej pokażę w momencie, kiedy będę jakieś gry prezentował czy coś. Nie wiem, jak to będzie, bo w sumie jedną ręką będę musiał grać czy coś po prostu, ale zobaczymy. Naprawdę konsolę mogę polecić, jeżeli będziecie chcieli coś więcej na temat tej konsoli, dajcie znać, trzymajcie się, cześć.